Centrum Szkoleniowe Techniki Motoryzacyjnej Bosch. Nowoczesna infrastruktura. Wykwalifikowani i doświadczeni trenerzy techniki motoryzacyjnej. Doskonale wyposażona hala warsztatowa. Urządzenia diagnostyczne i szczegółowa dokumentacja pojazdów. Najnowsza, aktualna wiedza motoryzacyjna prosto z działu rozwoju Bosch. Wszystkie aspekty techniki motoryzacyjnej, od silników do systemów komfortu. Aktywne zajęcia praktyczne na samochodach i silnikach szkoleniowych. Szeroki pakiet materiałów. Wymiana doświadczeń. Szkolenia ciężarówkowe. Szkolenia z naprawy wtryskiwaczy i pomp CommonRail. Szkolenia z geometrii zawieszenia pojazdów. Centrum Szkoleniowe Techniki Motoryzacyjnej Bosch. Gwarancja solidnej, aktualnej wiedzy motoryzacyjnej oraz pełna satysfakcja. Zapraszamy!